Cześć, zabiorę Was w szybką, fantastyczną podróż do Indii. Pokażę Wam, jak przygotować kurczaka tikka masala, który jest aromatyczny, intensywny, pikantny, ale też będzie delikatnie łagodny. Zostańcie ze mną. Do mojego dania potrzebujemy pierś z kurczaka, który jest głównym składnikiem, suche przyprawy, które go zamarynują, olej do smażenia, świeże warzywa, pomidorki i przygotujemy jeszcze do tego pyszną sałatkę z papryki. Zacznę od tego, że przekroję mojego kurczaka w grubszą kostkę. Pamiętajmy, aby ta kostka była mniej więcej grubości 2-3 cm. Nie chcemy, żeby ona była bardzo drobna. Mięso po przekrojeniu przełożę do miski i dodam do niego wszystkie suche przyprawy, czyli zrobię taką szybką marynatę mojego mięsa. Mięso przełożymy do miski i tutaj dajemy sobie sól. Potrzebujemy coś, co jest pikantne, idealne będzie chili w proszku. Chili pieprz cayenne idealnie podkręci smak mojego mięsa. Ważne jest to, żebyśmy na początku dali nasze suche przyprawy, również odrobina kurkumy. Kurkuma, która da nie tylko dobry smak, ale również bardzo fajny kolor. Następnie mięso wymieszam z moimi suchymi przyprawami, tak jak powiedziałem, aby mi się delikatnie zamarynowało. Idealnie jest na przykład przygotować sobie to dzień wcześniej i może zostawić w lodówce. Następnie do mięsa dodam odrobinę jogurtu. Ja użyję tym razem jogurtu sojowego. I teraz mam dla Was taką ciekawostkę, ponieważ jogurt jest fantastycznym składnikiem do marynowania mięsa. Tak przygotowanego kurczaka usmażę sobie teraz na oleju. Słychać ten charakterystyczny odgłos, nazywany trochę rock'n'rollem w kuchni. W czasie, kiedy mięso nam się smaży, zajmę się resztą składników, takimi jak chili, cebula, imbir i czosnek. Wszystkie składniki, które są, należy dosyć drobno pokroić. Imbir świeży, który jest obrany, on jest bardzo fajny, taki kwaskowaty i intensywny. Kroję go sobie delikatnie w kostkę, więc potrzebuję takie plasterki. Następnie moje plasterki przekroję sobie w podłużne paski i obracając pokroję sobie je w drobną kostkę. Cebula. Cebula wystarczy nam jedna. Przekrawamy na dwie równe części. Cebulę kroimy sobie w delikatne paski, ale nie nacinamy do końca, tak aby nam się trzymała jeszcze całość. Obracamy w drugą stronę i przykładamy nóż. Ostatnia rzecz, jaka nam została, to pokrojenie chili. I taka moja porada. Przykładając kawałek pergaminu, możecie go sobie pokroić w ten sposób, że nie zostanie on na desce. Pamiętajmy o tym, że chili jest bardzo ostrą przyprawą i czasami, jeżeli mamy na przykład deski drewniane, może nam zostać odrobina smaku w desce, którą potem przeniesiemy do innej potrawy. To mamy wszystkie składniki pokrojone, mięso jest obsmażone, wrzucamy je na patelnię. I teraz to jest bardzo ważny moment, kiedy nasze składniki łączą się już z mięsem i zaczną się delikatnie smażyć.
Teraz tak naprawdę możemy się przenieść odrobinę w klimaty kuchni arabskiej, kiedy właśnie wszystko nam się będzie delikatnie smażyło. Dodałem na patelnię pokrojone składniki. One powinny delikatnie zmięknąć. Około 2-3 minut w zupełności wystarczy. To, co jeszcze muszę zrobić, to dodać trochę suchych garam masala i chili. Pamiętajmy, że nasze danie jest bardzo wytrawne i bardzo ostre w tym momencie. Potrzebujemy delikatnie go załagodzić. Zacznę od cukru. Dosypuję cukier, przemieszając automatycznie, tak aby nam się nie przypalił. Następnym składnikiem, który dam, jest koncentrat. Natomiast jak macie na przykład pasatę, możecie ją również dodać. Ewentualnie po prostu ketchup, który jest również słodki i delikatnie wytrawny. W moim przepisie używam piersi z kurczaka, natomiast też bardzo lubię udko. Trochę ono wymaga dłuższej obróbki, ponieważ dłużej się smaży, natomiast również jest bardzo smaczne. Sos jest dosyć intensywny, natomiast jest fajny, słodki i lekko kwaskowaty. Ja do niego dodam jeszcze jogurtu. Teraz potrzebujemy zostawić naszego kurczaka w sosie na jakieś 3 minuty na takim delikatnym ogniu. A teraz przygotuję sałatkę w 3 minuty. Pokrojona papryka, cienkie paski. Do papryki dorzucimy coś kwaskowatego, bo papryka sama w sobie jest słodka. Najlepszy będzie marynowany imbir, który również świetnie pasuje do kurczaka. Trochę tak do sushi. Potrzebujemy lekko tylko przesiekać. Dorzucamy go do środka. Cebula dymka, która mi też się kojarzy fantastycznie z tikką masalą. Cebulę dymkę lekko siekamy. Pamiętajmy o tym, aby ona była chrupiąca, więc naszą sałatkę nazywam 3-minutową, dlatego że wszystko tak naprawdę na końcu doprawiam do smaku. A jeżeli chodzi o doprawienie, to bardzo ważną rzeczą będzie tak w każdej sałatce coś, co jest kwaskowate. Ocet ryżowy jest do tego idealny. Ocet do środka. Poza tym dam do tego odrobinę brązowego cukru, który również będzie delikatnie chrupiący. Żeby nasza sałatka miała więcej aromatu, dam jeden fajny składnik, olej sezamowy. Sałatka jest praktycznie gotowa. Słodka poprzez cukier brązowy, chrupka poprzez paprykę, która w sobie sama jest chrupka, bardzo intensywna w aromacie poprzez olej sezamowy. Jest wyśmienita naprawdę. Ostatnim elementem, jaki dodam do kurczaka, są pomidorki koktajlowe. Je wystarczy przekroić na połówki i dorzucić dosłownie na sam koniec. Pomidorki na pół przekrojone trafiają na patelnię. Na naszym talerzu ułożę porcję mojej sałatki. To, co jest jeszcze istotne, to jest to, że na dole wytworzył nam się taki delikatny dressing. Z tym wszystkim również możemy go wykorzystać. Na przykład w tym daniu, w tej sałatce w szczególności, orzechy nerkowca, orzechy laskowe możemy też do tego dorzucić. To jest taka mała porada moja. Tutaj już teraz jest ten moment, kiedy te wszystkie aromaty się mieszają. Ostatnim elementem będzie szczypiorek, który sobie delikatnie pokroję pod kątem. Szczypiorek dorzucimy w kilka punktów. Fajnie chrupiący, świeży i oczywiście wiosenny. Podobał Ci się mój przepis na kurczaka tikka masala? Zaobserwuj naszą scenę kulinarną po więcej takich fantastycznych przepisów.